Horyzonty, wystawa zdjęć jest we Wrocławiu.
Czasem wystarczy nawet taki zwykły mały gest, jak uśmiech do drugiego człowieka.
Tłumaczy Małgorzata Naskręt z Biura Promocji Miasta. Taka postawa przydaje się również w podróżach.
Podróż skupia się przede wszystkim na poznawaniu ludzi, bo to oni są najlepszym nośnikiem informacji, w związku z czym jeżeli będziemy dla nich niemili, to się niczego nie dowiemy.
Dodaje autostopowicz Paweł Kubiak.
Młodzież, jeżeli jest potrzeba, odstąpią miejsca.
Podeszło do mnie dziecko, się do mnie uśmiechnęło, no i właśnie jego mama powiedziała, dobrych ludzi dzieci lubią.
O życzliwości mówimy również w innych sytuacjach. Na przykład ktoś życzliwy nam nie doniósł, ale to warto połączyć z nią.
Życzliwość wrocławian sprawdzał Wojtek Góralski.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel Alei Bielany www.alejabielany.pl.
Sponsorem programu jest producent leków Dexapicon.
Dzień bez kaszlu, noc przespana. Dexapico dała mama.